Nsigajaje są dwiema grupami etnicznymi, które mieszkają w Polsce. Nsigajaje są dwiema grupami etnicznymi, które mieszkają w Polsce. Nsigajaje są. W pokoju mam drzwi, w pokoju mam lampę, w pokoju mam inne rzeczy. <clears throat> Nsigajaje są dwiema grupami etnicznymi, które mieszkają w Polsce. Nsigajaje są dwiema grupami etnicznymi, które mieszkają w Polsce. Nsigajaje są dwiema grupami etnicznymi, które mieszkają w Polsce. Nsigajaje są dwiema grupami etnicznymi, które mieszkają w Polsce. Nsigajaje są. Nsigajaje są dwiema grupami etnicznymi, które mieszkają w Polsce. Nsigajaje są dwiema grupami etnicznymi, które mieszkają w Polsce. W pokoju mam dużo książek, w pokoju mam lustro, w pokoju mam szafki, w pokoju mam lampy, w pokoju mam fotel, <clears throat> w pokoju mam światło. Na zewnątrz jest noc. Jutro jadę do domu rodzinnego. <clears throat> Nsigajaje są dwiema grupami etnicznymi, które mieszkają w Polsce. <clears throat> Nsigajaje są dwiema grupami etnicznymi, które mieszkają w Polsce. Nsigajaje są dwiema grupami etnicznymi, które mieszkają w Polsce. Nsigajaje są dwiema grupami etnicznymi, które mieszkają w Polsce. Nsigajaje są dwiema grupami etnicznymi, które mieszkają w Polsce. Nsigajaje. Nsigajaje są dwiema grupami etnicznymi, które mieszkają w Polsce. Nsigajaje są dwiema grupami Nsigajaje są dwiema grupami etnicznymi, które mieszkają w Polsce. Nsigajaje są dwiema grupami etnicznymi, które mieszkają w Polsce. Nsigajaje są dwiema grupami Nsigajaje są dwiema grupami etnicznymi, które mieszkają w Polsce.
Hisham Matar w kraju mężczyzn. Hisham Matar w kraju mężczyzn. <clears throat> Hisham Matar w kraju mężczyzn. W kraju mężczyzn. W kraju mężczyzn. Przykład z języka angielskiego Ewa Pęksy-Kluczkowska. <clears throat> Na to wspominam tamto ostatnie lato przed wyjazdem. Działo się to w roku 1979. Słońce było wszędzie. W słońcu tym leżał lśniewający, nieruchomy Trypolis. Każdy człowiek, zwierzę i mrówka rozpaczliwie szukali cienia. Tych z rzadka widzianych szarych plam, zmiłowania wkrojonych w wszechbieli. <clears throat> Ale prawdziwe zmiłowanie nadchodziło dopiero nocą. To bowiem powietrze chłodzone bezkresną pustynią zwilżony, to powiew powietrza chłodzony bezkresną pustynią, zwilżony szumiącym morzem, natchniony gość, niechętny gość w milczeniu, zdążający wyludnionymi ulicami, niepewien tego, jak daleko wolno mu się zapuścić w królestwo gwiazdy absolutnej. Teraz właśnie wschodziła ta gwiazda, wierna jak zawsze, przeganiając błogosławiony powiew. Nastawał ranek. Okno w jej sypialni było szeroko otwarte. Rosnące pod nim drzewo rosnące pod <clears throat> nim drzewo klejowe stało bez ruchu, nieśmiało zielone w pierwszym świetle dnia. Zasnęła dopiero po brzasku. A nawet wtedy byłem tak rozdygotany, że nie mogłem jej zostawić. Zastanawiałem się, czy kolejny raz podskoczy, jak marionetka odgrywająca martwego, czy zapali następnego papierosa i znowu zacznie mnie błagać, tak jak jeszcze przed chwilą, nie mów, nie mów. Mama nic nie wiedziała o mamy chorowaniu. Chorowała tylko wtedy, kiedy wyjeżdżała w interesach, kiedy wyjeżdżał w interesach. Zupełnie tak, jakbyśmy ona i ja zostawali na tym opuszczonym przez nią świecie niczym idiotyczne przypomnienia, puste kartki, które należy wypełnić opowieścią o początkach ich małżeństwa. Jak do <clears throat> niego w ogóle doszło. Siedziałem, wpatrując się w piękną twarz. Jej pierś z każdym oddechem unosiła się i opadała. Niezdolny odejść, wsłuchiwałem się w to, co właśnie mi opowiedziała i co wciąż pływało i powtarzało się w mojej głowie. W końcu ją zostawiłem i poszedłem do łóżka. Przyszła do mnie po przebudzeniu. Czułem ciężar jej ciała, gdy przy mnie siedziała, a potem jej palce w moich włosach. Szuranie jej paznokci na skórzanej mojej Szmeranie jej paznokci na skórze mojej głowy przypomniało mi taki jeden raz, kiedy miałem pecha. Wrzuciłem do buzi daktyla, nie rozerwawszy go wcześniej. Stwierdziłem, że roi się w nim od mrówek, których małe pancerzyki roztrzaskały się w moich zębach. <clears throat> Leżałem nieruchomo, udając, że śpię, i słuchałem jej oddechu niespokojnego od łez. Słuchałem jej oddechu niespokojnego od łez. Przy śniadaniu starałem się odezwać jak najmniej. Od mojego milczenia robiła się nerwowa. Mówiła o tym, co możemy zjeść na lunch. Spytała, czy chciałbym dżem albo miód. Powiedziałem, że nie, ale ona i tak poszła do lodówki i przyniosła. Potem, jak zawsze w poranki po mojej chorobie, zabrała mnie na przejażdżkę, żeby mnie wyciągnąć z tego milczenia, żebym wrócił do siebie. Czekając, aż samochód się rozgrzeje, włączyła radio. Czekając, aż samochód się rozgrzeje, włączyła radio. Poskakała między stacjami i zatrzymała się dopiero, gdy usłyszała piękny głos Abdel Basita Abdel Samada. Cieszyłem się, bo wiadomo, że w trakcie czytania Koranu nie można rozmawiać, lecz trzeba słuchać w uniżeniu. Już mieliśmy skręcić w ulicę Geragesz, prowadzącą nad morze, gdy nagle jakby spod ziemi zjawił się żebrak Bahloul. Mama wcisnęła hamulec i powiedziała: Jasatir. Przeszedł powoli na jej stronę, mocno przyciskając brudne ręce do brzucha z drżącymi ustami. Witaj, Bahloul, rzuciła, przeszukując torbę. Widzę cię, widzę, odrzekł. I chociaż właśnie te słowa najczęściej padały z jego ust, tym razem pomyślałem, że co z niego za idiota i że chciałem, żeby zniknął. Przyglądałem mu się w bocznym lusterku, jak stoi na środku ulicy, przyciskając do piersi pieniądze od mamy, jak ktoś to właśnie schował motyla. <clears throat> Zabrała mnie do centrum, do sezamkarza na targu przy ulicy Męczenników. Plac wychodził na morze, stał na nim dumnie posąg Septymiusza Sewera, rzymskiego cesarza urodzonego dawno, dawno temu w Leptis Magnie. <clears throat> Kupiła mi tyle patyczków sezamowych, ile chciałem, a kiedy zwinięty był w papier woskowy skręcony na końcach. Nie zgodziłem się, żeby wsadzała je do mojej torby. Te poranki zawsze byłem uparty. Ja muszę jeszcze kupić inne rzeczy, mówiła. Ty je na pewno upuścisz. Nie, ściągnąłem brwi. Czekam na ciebie na dworze. I odszedłem rozzłoszczony, nie przejmując się, czy je zgubię, czy zgubię się sam w wielkim mieście. Zaczekaj przy Septymiuszu, zawołała za mną, przyciskając uwagę ludzi. Z jednej strony znajdowała się wielka kawiarnia ze stolikami na ulicy. Przesiadywali tam mężczyźni, niektórych już poznałem po twarzy. Grali w domino albo w karty. Skierowali wzrok na mamę. Zastanawiałem się, czy jej sukienka nie powinna być luźniejsza. <clears throat> Kiedy się oddaliłem, poczułem, że moja przewaga nad nią maleje. Zrobiło mi się przykro i smutno, że w te poranki jest taka szczodra i zakłopotana, jakby wyszła z domu na godasa. Chciałem do niej pobiec, chwycić ją za rękę i uczepić jej sukienki, kiedy robiła zakupy i radziła sobie ze światem, światem pełnym mężczyzn i męskiej zachłanności. Stłumiłem sobie pragnienie, żeby się obejrzeć. Skupiłem się na sklepach umieszczonych w łukowatych zatoczkach po obu stronach zadaszonego pasażu. Nad jednym z nich <clears throat> łagodnie nadymały się czarne jedwabne chusty. Przy drugim kolumny czerwonych czapek wspinały się na wysokość człowieka. Za sufit służyły pasy czarnej tkaniny. Wąskie smugi białego światła, przeciskające się przez nieliczne szpary, nabłyszczały unoszący się w powietrzu pył. Lśniły nieruchomo i pięknie na łukach i na podłodze. Ale skakały jak iskry po głowach przechodniów i niżej. Po ich tułowiach, przez co cienie wydawały się o wiele ciemniejsze. Przez co cienie wydawały się o wiele ciemniejsze. Przez co cienie wydawały się o wiele ciemniejsze. <clears throat> Przez co cienie wydawały się o wiele ciemniejsze. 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 Słońce zalewało plac. <clears throat> Powierzchnia była niemal biała od blasku, tak że sunące po niej ciemne buty i postacie wyglądały, jakby unosiły się nad ziemią. Żałowałem, że nie zostawiłem jej sezamków. Rozkuły mnie w ramiona drobne igiełki. Zbeształem się za to, że jestem taki uparty i że pozwoliłem jej kupić ich dla mnie aż tyle. Patrzyłem na łakocie spoczywające w moich ramionach i w ogóle nie miałem na nie apetytu. <clears throat> Oparłem się o zimny marmurowy cokół Septymiusza Sewera. Rzymski cesarz stał nade mną z nawijanym srebrnym pasem wygiętym pod brzuchem, wskazując ramionem na morze. Chcę, żeby Libia patrzyła na Rzym, tak Ustaz Rashid opisał tę pozę. Ustaz Rashid wykładał historię sztuki na Uniwersytecie Al-Fatih i był ojcem mojego najlepszego przyjaciela Karima. Pamiętam, jak nasz wódz w taki właśnie sposób stał w jednym ze swych mundurów wojskowych i machał ręką, kiedy w święto rewolucji przyjeżdżały przed nim czołgi. Odwróciłem się w stronę morza, lśniącego turkusowego morza za placem. Przypominało wielkiego niebieskiego potwora wyrastającego na krańcu świata. Brrr, warknąłem, po czym zastanowiłem się, czy ktoś mnie słyszał. Wiele razy godzinami czekałem pod cokołem. Wpatrywałem się w ziemię, w żar i jasność, które sprawiały, że chciało mi się spać z otwartymi oczami. Nagle dostrzegłem babę. Wcale się nie rozglądałem, po prostu tak spojrzałem to od razu na niego. Stał na skraju chodnika po drugiej stronie placu, sprawdził, czy nic nie jedzie. Pochylił się do przodu, jakby miał się przewrócić.
Zanim wszedł na jezdnię, machnął ręką i dwukrotnie strzelił palcami. Znałem ten gest. <clears throat> Znałem ten gest. Znałem ten gest. Czasami machał tak do mnie, jakby mówił, no już, już. A potem strzelał palcami, chodź, obudź się. Za babą pojawił się Nasser, urzędnik z jego biura, trzymający pod pachą niewielką, lśniącą czarną maszynę do pisania. Niósł ją z wyraźnym wysiłkiem. Baba już przechodził na drugą stronę ulicy, kierując się prosto na mnie. Przez chwilę myślałem, że może prowadzi Nasera do Septymiusza Sewera, żeby nauczyć go tych wszystkich rzeczy, których nauczył mnie o rzymskim cesarzu, o Leptis Magnie i Rzymie. Bo baba traktował Nasera jak młodszego brata. Sam tak często mówił. Baba, szepnąłem. Baba, szepnąłem. <clears throat> Baba, szepnąłem. Baba, szepnąłem. Baba, szepnąłem. Baba, szepnąłem. Baba, szepnąłem. Dwie ciemne soczewki sklepiały się przed jego oczami jak żółwiowe skorupy. Niebo, słońce i morze, Bóg. Pomalował jakimiś kolorami, które każdy umie wskazać i nazwać. Morze jest turkusowe, słońce bananowe, niebo niebieskie. Niebo niebieskie. Niebo niebieskie. Pomyślałem, że okulary przeciwsłoneczne są straszne, ponieważ zmieniają to wszystko i trzymają na dystans tego, kto je nosi. Nagle przypomniałem sobie, jak ledwie kilka lat temu pocałował nas do widzenia. Pocałował nas na do widzenia. Gdzie Bóg prowadzi, powiedziała mama, i przyniesie ci korzyści. Ja go pocałowałem w rękę, bo tak mnie nauczył. Schylił się i szepnął mi do ucha. Dbaj o mamę, teraz ty jesteś głową rodziny. I uśmiechnął się szeroko, tak jak uśmiechają się ludzie, kiedy im się wydaje, że powiedzieli komplement. No i proszę, proszę, idzie tu, mogę go dotknąć. Idzie tu, gdzie powinniśmy być razem. Serce mi przyspieszyło. Zbliżał się. Może idzie do mnie, nie mogłem zobaczyć jego oczu. Patrzyłem, jak kroczy w ten znajomy sposób, z głową trochę uniesioną. Pastowane skórzane buty śmigają z każdym krokiem i miałem nadzieję, że mnie zawoła. Pomacha ręką, strzeli palcami. <clears throat> Gdyby to zrobił, przysięgam, że rzuciłbym mu się w ramiona. Kiedy był już obok mnie tak blisko, że gdybym wyciągnął rękę, dotknąłbym go. Wstrzymałem oddech, a moje uszy wypełniłaby cisza. Wpatrywałem się w jego poważną twarz. Twarz, którą podziwiałem i której się bałem. Gdy chwyciłem śladu zapachu z jego wody kolońskiej, poczułem, jak wokół niego faluje powietrze. Tuż za nim podążał Nasser, niosąc pod pachą czarną, lśniącą maszynę do pisania.
Chciałbym być na jego miejscu i iść za babą jak cień. Weszli do jednego z budynków przy placu. Białego budynku z zielonymi okiennicami. Zielony to kolor rewolucji, ale rzadko się widuje tak pomalowane okiennice. Mówiłem przecież, że masz czekać przy posągu. Usłyszałem za sobą mamę. Obejrzałem się i stwierdziłem, że odeszłem daleko od Septymiusza Severa. Nancy i Hadziaje są dwiema grupami etnicznymi, które mieszkają w Polsce. Nancy i Hadziaje są dwiema grupami etnicznymi, które mieszkają w Polsce. Nancy i Hadziaje są dwiema grupami etnicznymi, które mieszkają w Polsce. Nancy i Hadziaje są dwiema grupami etnicznymi, które mieszkają w Polsce. Nancy i Hadziaje są dwiema grupami etnicznymi, które mieszkają w Polsce. Nancy i Hadziaje są dwiema grupami etnicznymi, które mieszkają w Polsce. <clears throat> Trochę poćwiczyłam dzisiaj głos, ale wciąż nie jest najlepiej. Trochę poćwiczyłam dzisiaj głos, ale wciąż nie jest najlepiej. Nancy i Hadziaje są dwiema grupami etnicznymi, które mieszkają w Polsce. Nancy i Hadziaje są dwiema grupami etnicznymi, które mieszkają w Polsce. Nancy i Hadziaje są dwiema grupami etnicznymi, które mieszkają w Polsce. Dzień dobry, chciałabym kupić. Dzień dobry. <clears throat> Dzień dobry. Dzień dobry, chciałabym kupić chleb. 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 Nancy i Hadziaje są dwiema grupami etnicznymi, które mieszkają w Polsce. Nancy i Hadziaje są dwiema grupami etnicznymi, które mieszkają w Polsce. Czy trochę ćwiczyłam głos od tego czasu, ale wciąż nie jest najlepiej. Czy trochę ćwiczyłam głos od tego czasu, ale wciąż nie jest najlepiej, więc dalej ćwiczę. Nancy i Hadziaje są dwiema grupami etnicznymi, które mieszkają w Polsce. Ten głos wciąż nie jest najlepszy, ale trochę ćwiczyłam, także jest bardziej naturalny i łatwiej mi do niego wrócić. Nancy i Hadziaje są dwiema grupami etnicznymi, które mieszkają w Polsce. Czy trochę ćwiczyłam ten głos faktycznie, ale wciąż nie jest najlepszy i dalej nad nim pracuję. Czy trochę ćwiczyłam ten głos, ale wciąż nad nim pracuję, nie jest najlepszy, więc... Czy trochę ćwiczyłam ten głos, nie jest wciąż najlepszy, nad nim pracuję i jest coraz bardziej <clears throat> dostosowany pod moje potrzeby. Ale jest trochę bardziej dostosowany pod moje potrzeby. Nancy i Hadziaje. Ten głos nie jest najlepszy, ale jest lepszy niż to. Czy tutaj mój głos nie jest najlepszy, ale jest lepszy niż to na pewno. Tutaj mój głos nie jest najlepszy, ale jest lepszy niż to na pewno. <laughs> Nancy i Hadziaje. Nancy i Hadziaje są dwiema grupami etnicznymi, które mieszkają w Polsce. Nancy i Hadziaje są dwiema grupami etnicznymi, które mieszkają w Polsce. Nancy i Hadziaje są dwiema grupami etnicznymi, które mieszkają w Polsce. Nancy i Hadziaje są dwiema grupami etnicznymi, które mieszkają w Polsce. Nancy i Hadziaje są dwiema grupami etnicznymi, które mieszkają w Polsce. Czy trochę ćwiczyłam głos ostatnio, ale wciąż nie jest najlepszy, więc no.
Czy trochę ćwiczyłam ostatnio głos, ale wciąż nie jest najlepszy, więc no. Czy trochę ćwiczyłam ostatnio głos, ale wciąż nie jest najlepszy, więc no. <clears throat> Nsijadziaje są dwiema grupami etnicznymi, które mieszkają w Polsce. Nsijadziaje są dwiema grupami etnicznymi, które mieszkają w Polsce. Nsijadziaje są dwiema grupami etnicznymi, które mieszkają w Polsce. Nsijadziaje są dwiema grupami etnicznymi, które mieszkają w Polsce. Nsijadziaje są dwiema grupami etnicznymi, które mieszkają w Polsce. Nsijadziaje są dwiema grupami etnicznymi, które mieszkają w Polsce. Nsijadziaje są dwiema grupami etnicznymi, które mieszkają w Polsce. Nsijadziaje są dwiema grupami etnicznymi, które mieszkają w Polsce. Nsijadziaje są dwiema grupami etnicznymi, które mieszkają w Polsce. Nsijadziaje są dwiema grupami etnicznymi, które mieszkają w Polsce. Nsijadziaje są dwiema grupami etnicznymi, które mieszkają w Polsce. Nsijadziaje są dwiema grupami etnicznymi, które mieszkają w Polsce. Nsijadziaje są dwiema grupami etnicznymi, które mieszkają w Polsce. Nsijadziaje są dwiema grupami etnicznymi. Nsijadziaje są dwiema grupami etnicznymi, które mieszkają w Polsce. Hej, mogę ci jakoś pomóc? Hej, mogę ci jakoś pomóc? <clears throat> Hej, mogę ci jakoś pomóc? Hej, mogę ci jakoś pomóc? Tak? Hej, mogę ci jakoś pomóc? Czy przykro mi z powodu pana straty? Przykro mi z powodu pana straty. Przykro mi z powodu pana straty. Przykro mi z powodu pana straty. Czy mogę ci jakoś pomóc? Czy mogę ci jakoś pomóc z tym? Czy mogę ci z tym jakoś pomóc? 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 Czy mogę ci z tym jakoś pomóc, czy niekoniecznie? Czy mogę ci z tym jakoś pomóc, czy niekoniecznie? Czy dalej potrafię mówić o Czy mogę ci jakoś z tym pomóc, czy niekoniecznie? Czy mogę ci z tym jakoś pomóc, czy niekoniecznie? Czy mogę ci z tym jakoś pomóc, czy niekoniecznie? Czy mogę ci z tym jakoś pomóc, czy niekoniecznie? Czy mogę ci z tym jakoś pomóc, czy niekoniecznie? Czy mogę ci z tym jakoś pomóc, czy niekoniecznie? Czy mogę ci z tym jakoś pomóc, czy niekoniecznie? Czy mogę ci z tym jakoś pomóc, czy niekoniecznie? Czy trochę starałam się z tym? Czy trochę się starałam? Czy mogę ci z tym jakoś pomóc, czy niekoniecznie? Czy mogę ci z tym jakoś pomóc, czy nie? Czy mogę ci z tym jakoś pomóc, czy niekoniecznie? Czy mogę ci z tym jakoś pomóc, czy niekoniecznie? Czy mogę ci z tym jakoś pomóc, czy niekoniecznie? Czy mogę ci z tym jakoś pomóc, czy niekoniecznie? Czy mogę ci z tym jakoś pomóc, czy niekoniecznie? Czy mogę ci z tym jakoś pomóc, czy niekoniecznie? Czy mogę ci z tym jakoś pomóc, czy niekoniecznie? Czy mogę ci z tym jakoś pomóc, czy niekoniecznie? Czy mogę ci z tym jakoś pomóc, czy niekoniecznie? Czy mogę ci z tym jakoś pomóc, czy niekoniecznie? Czy mogę ci z tym jakoś pomóc? Przykro mi z powodu pana straty. Przykro mi z powodu pana straty.
Przykro mi z powodu pana straty. Czy mogę panu jakoś pomóc, czy niekoniecznie? Nancy i Hadziaje są dwiema grupami etnicznymi, które mieszkają w Polsce. Nancy i Hadziaje są dwiema grupami etnicznymi, które mieszkają w Polsce. <clears throat> Czy mogę ci z tym jakoś pomóc, czy niekoniecznie? Czy mogę ci z tym jakoś pomóc, czy niekoniecznie? Nancy i Hadziaje są dwiema grupami etnicznymi, które mieszkają w Polsce. Nancy i Hadziaje są dwiema grupami etnicznymi, które mieszkają w Polsce. Nancy i Hadziaje są dwiema grupami etnicznymi, które mieszkają w Polsce. <clears throat> Nancy i Hadziaje są... Hej, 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 hej. <clears throat> Hejka, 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 hejka. Hej, hej, hej. Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Hejka, hej, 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 hej. <clears throat> Cześć, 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 cześć. Hejka, hejka, hejka. Hejka, hejka, hejka. Hejka, cześć, cześć. Cześć, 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 cześć. <clears throat> Cześć, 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 cześć. Cześć, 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 cześć. <clears throat> Cześć, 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 cześć. Cześć, cześć. Cześć, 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 cześć. Cześć, cześć. Czy trochę ćwiczyłam ostatnio głos, ale wciąż nie jest najlepiej z tym. Czy trochę ostatnio ćwiczyłam głos, ale wciąż nie jest najlepiej. Czy trochę ćwiczyłam głos ostatnio, ale wciąż nie jest najlepiej z tym. Nancy i Hadziaje są dwiema grupami etnicznymi, które mieszkają w Polsce. Nancy i Hadziaje są dwiema grupami etnicznymi, które mieszkają w Polsce. Nancy i Hadziaje są dwiema grupami etnicznymi, które mieszkają w Polsce. Nancy i Hadziaje są dwiema grupami etnicznymi, które mieszkają w Polsce. Nancy i Hadziaje są dwiema grupami etnicznymi, które mieszkają w Polsce. Czy trochę ostatnio starałam się po prostu ćwiczyć ten głos, ale nie jest najlepiej, ale jest coraz lepiej. Nie jest lepiej, ale jest coraz lepiej. Nancy i Hadziaje są dwiema grupami etnicznymi, które mieszkają w Polsce. Nancy i Hadziaje są dwiema grupami etnicznymi, które mieszkają w Polsce. <clears throat> Hejka, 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 hejka. Nancy i Hadziaje są dwiema grupami etnicznymi, które mieszkają w Polsce. Nancy i Hadziaje są dwiema grupami etnicznymi, które mieszkają w Polsce. Nancy i Hadziaje są dwiema grupami etnicznymi, które mieszkają w Polsce.
Nancy i Hadziaje są dwiema grupami etnicznymi, które mieszkają w Polsce.
Nancy i Hadziaje są dwiema grupami etnicznymi, które mieszkają w Polsce. Nancy i Hadziaje są dwiema grupami etnicznymi, które mieszkają w Polsce. Przykro mi z powodu pana straty, nie wiem, jak mogę ci pomóc. Czy naprawdę przykro mi z powodu twojej straty, nie wiem, jak mogę ci pomóc.
Przykro mi z powodu twojej straty, nie wiem, jak ci pomóc. Przykro mi z powodu twojej straty, nie wiem, jak ci pomóc. <clears throat> Hansi i Hadziaje są dwiema grupami etnicznymi, które mieszkają w Polsce. Hejka, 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 hejka. Hejka, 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 hej, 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 hej. Hansi i Hadziaje są dwiema grupami etnicznymi, które mieszkają w Polsce. Hansi i Hadziaje są dwiema grupami etnicznymi, które mieszkają w Polsce. Hansi i Hadziaje są dwiema grupami etnicznymi, które mieszkają w Polsce. Hansi i Hadziaje są dwiema grupami etnicznymi, które mieszkają w Polsce. Hansi i Hadziaje są dwiema grupami etnicznymi, które mieszkają w Polsce. Hansi i Hadziaje są dwiema grupami etnicznymi, które mieszkają w Polsce. Hansi i Hadziaje są dwiema grupami etnicznymi, które mieszkają w Polsce. Hansi i Hadziaje są dwiema grupami etnicznymi, które mieszkają w Polsce. Hansi i Hadziaje są dwiema grupami etnicznymi, które mieszkają w Polsce. Hansi i Hadziaje są dwiema grupami etnicznymi, które mieszkają w Polsce. Hansi i Hadziaje. Hejka, hej, <laughs> hej, teraz ćwiczyłam głos ostatnio, ale wciąż nie znam. Hansi i Hadziaje są dwiema grupami etnicznymi, które mieszkają w Polsce. <clears throat> To była dobra sesja ćwiczeniowa. To była dobra sesja ćwiczeniowa. Tej książki akurat jeszcze nie czytałam, także nie chcę sobie za bardzo spoilerować. Tej książki akurat nie czytałam, także nie chcę sobie za bardzo spoilerować tego, co jest. Tej książki jeszcze nie czytałam, także nie chcę sobie za bardzo spoilerować tego, co jest w środku, ale no. Hansi i Hadziaje są dwiema grupami etnicznymi, które mieszkają w Polsce. Hansi i Hadziaje są dwiema grupami Hansi i Hadziaje są dwiema grupami etnicznymi, które mieszkają w Polsce.
Zrobiło mi się niedobrze, zdenerwowałem się. Zrobiło mi się niedobrze, zdenerwowałem się, że coś przeskrobałem. Baba nie był w podróży ślubnej, tylko tu w Trypolisie, gdzie powinniśmy być razem. <clears throat> Gdzie powinniśmy być razem. Mogłem wyciągnąć rękę, złapać go, zatrzymać. Dlaczego stałem w ruchu? Siedziałem w samochodzie, podczas gdy ona pakowała zakupy, wciąż trzymając zamki. Spojrzałem na budynek, do którego wszedł baba z Naserem. Okno na górnym piętrze drgnęło i się otworzyło. Pojawił się w nim baba. Spojrzał na plac, już nie miał na sobie okularów. Opierał się rękoma o parapet, jak wóz, który czeka, aż umilkną oklaski i wiwaty. <clears throat> Na sznurku do bielizny wywiesił czerwony ręczniczek i klęknął w środku. W drodze powrotnej byłem jeszcze bardziej milczący i tym razem przychodziło mi to bez trudu. Gdy tylko wyjechaliśmy z placu męczenników, mama zaczęła wyciągać szyję, aby zerknąć w lusterko wsteczne. Hamując na następnych światłach, modliła się szeptem. Obok nas zatrzymał się inny samochód, tak blisko, że mogłem dotknąć policzka kierowcy. W środku siedziało czterech mężczyzn ubranych w stroje safari. Patrzyli na nas. Z początku ich nie rozpoznałem, potem sobie przypomniałem. Przypomniałem sobie tak nagle, jak ich rozpoznałem. <clears throat> Przypomniałem sobie tak nagle, że serce mi podskoczyło. Byli to ci sami mężczyźni z Komitetu Rewolucyjnego, którzy przed tygodniem przyszli do ustazu Rashida. Mama patrzyła przed siebie, plecy trzymała odchylone kilka centymetrów pod oparcie fotela. Dłonie mocno naciskała na kierownicę. Puściła jedną rękę, położyła mi ją na kolanie i powiedziała stanowczo. Patrz przed siebie, nie rozglądaj się. Światła zmieniły się na zielone, samochód obok nie ruszył. Wszyscy wiedzą, że nie wolno wyprzedzać samochodu Komitetu Rewolucyjnego, a jeśli już trzeba to zrobić, to dyskretnie, nie okazując zadowolenia. Kilku kierowców nieświadomych tego, kto stoi obok nas, zaczęło trąbić. Mama ruszyła powoli, patrząc więcej w lusterko wsteczne niż na drogę przed sobą. Jadą za nami, nie rozglądaj się, poleciła nagle. Wbiłem wzrok w swoje gołe kolana i w kółko powtarzałem jedną modlitwę. Czułem pomiędzy skórą moich dłoni a woskowym papierem z zamków zbiera się pot. Dopiero niemal pod samym domem mama powiedziała: dobra, nie ma ich. I pod nosem dodała: nie mają nic lepszego do roboty niż za nami jeździć, gnojki cholerne. Moje serce się uspokoiło, a plecy wyprostowały. Przestałem się modlić. Szejk Mustafa, imam naszego meczetu, powiedział mi kiedyś, że niewinny nie ma powodu się bać, tylko winni żyją w strachu. Nie pomogłem jej zanieść zakupów do domu, choć